Siemano, siemano, z tej strony GabviX, to jest nowy odcinek z gry Plants versus. Zombies. Tak, pewnie zapomnieliście już o tej grze, no ale tak, wracamy do niej. I przepraszam was, y, że te paski są tutaj, ja nie wiem, jak to naprawić. Jak macie, jak wiecie jak, to piszcie mi w komentarzach, bo ja totalnie nie wiem, nie umiem. No i dobra, pierwsze co robimy, to wracamy oczywiście do Zen Gardenu, żeby podlać nasze kwiatki. Dobra, wy nic nie chcecie, nic nie chcecie, dobra. Achievement, tak? My nie chcę achievementów, dobra. I lecimy w minigamesy dzisiaj. Mm, albo nie, wiecie co? Idziemy dzi- dzisiaj w puzzle trochę pogramy. I zagram sobie w Mi Smash. Dobra, na początku idziemy zwykłym zombiakiem, żeby po, po, pożarł sobie. No to to pięknie. Znów wysyłam, żeby on to żarł. Dzięki. Dobra. No i teraz wypadałoby... Ee, co by z tym można było zrobić? Tego. O, i on to przeskakuje i tu już będzie nam sobie zdobywał. No i świetnie. Dobra. E, tutaj też tak bym mógł zrobić. On go sobie zje i tam dojdzie do końca. Tutaj go wysyłam. Mm, tutaj też go. Ten, że... Nie chciałem go tutaj, chciałem go tutaj wysłać, żeby groszka zjadł. Tutaj miałeś iść. O. Dobra, bo mi to kurczę znika. Dobra, jeden sobie już przeszedł, móżdżek zjadł. Świetnie. Nie dasz rady, więc stawiam tego. Boom! Oj, patrzcie, jak to robi mistrz. Nie widzicie tego gościa? On był zawsze ciężki do zrobienia, ale da dało radę. Dawało radę. Dawało radę zawsze. No nie, no masło! A, masło! Kurczę. Ty też tego puszczę, tego i tego. Nie wiem dlaczego, po prostu już nie mam co z tym hajsem tutaj robić. Już sobie też tego puszczę. Dobra, to lecimy z nim. No nie no, masło! Ja dam radę. Mam nadzieję. No, zostaw to masło! Mnie zabiją zaraz, jak on będzie tym masłem rzucał. No nie! Nie gadajcie, że ja to przegram. Dawaj go! Jedz go, żryj, żryj go, tak, dobrze! Żryj go! Dobrze, super! Z- zjadłeś. Teraz musisz, musisz tego groszka. Dawaj go! Dobrze! Świetnie! Teraz zjadaj mózg. No i mamy to. Diament! Okej. Diamentu się nie spodziewałem.
Super. Mm, Harry Potter. Harry Potter normalnie. Okej. Tutaj. Na, na sam środek. Tego. Mm. Czekaj. Tak zrobię. Tak, tak, tak. Tak zrobię. O, i on tutaj będzie strzelał już. Nie. Nie! Dawaj go, przeskakuj, dobra. Nie, aha, ty go nie przeskakujesz, już zapomniałem mechaniki tej gry. Dawaj! Musisz! Dawaj go! Aha, przeszedł sobie. No to nieźle. Okej, nie zwróciłem na to uwagi. No dobra. Mm. Try again. Tutaj będziesz ty. Ciebie. Nie chciałem ciebie tutaj stawiać! Oho, no to nieźle. No nie na tych! Dobrze, na tych, dobra, dobra. Skapnąłeś się, o co mi chodziło. Skapnąłeś się na szczęście. Tutaj. Teraz tędy. Świetnie, tutaj stawiaj, nie przejdziesz. Dawaj go, dawaj ich, dawaj ich, dawaj ich! Kurczę bele! No nie, przegrywamy to. Widzowie, no nie, nie zdążyłem! A! Dlaczego? No, znów przeszedł. Ale było tak dobrze. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Lecimy. Try again. No nie chciałem! Boże! Ale dobra, już zróbmy w takim razie to tak. Nie, Boże. Dawaj go przynajmniej tak go zjedz. Nie chciałem tutaj, pokiego grzyba. Okej. Super. Dawaj, tutaj nie przejdziesz. Nie przejdziesz. Nie przejdziesz. Nie przejdziesz. No i mamy to! Dobra. Zdro, mamy to, mamy. Ua! <laughs> Dobrze, super. Mamy zwykłe teraz te monetki. Robimy ostatnią i to będzie na, na tyle. Bo chcę szybko wrzucić ten odcinek, żebym mógł nagrywać kolejny oczywiście. Dobra, zombie boogie. O, zapomniałem o nich, o potem to też zapomniałem, bo tutaj to był moim ulubieńcem. Dobra. Super, ty nadal działasz. Super.
Teraz tak. Poświęcisz się, żebyś mógł się teraz, żeby ten mógł się teraz zjeść. Mm. Kurczę, nie wiem. Poświęć się. Dobra, ty się poświęciłeś i teraz ja zjadam sobie to. Dobra. Teraz ty się poświęć. I znów zjadam to. Teraz idziemy tutaj. Niech to sobie wybuchnie. A w sumie mogłem to nie tak zrobić. Dobra. Nie przeskocz to. Teraz wybuchniesz. Zostawiamy tego. To teraz tak. Nie! Dobrze. I teraz wysyłamy tego na pożarcie i za krótko za... Nie tak! Dobra, dobra. Mam jeszcze hajs. Ale to tak zadziałało. A dobra, Boże, co ja zrobiłem w sumie. No i mamy to, wygrana. Dobra. Mamy to. O, diament! Super! Diamenta mamy. Let's... Dobra. Podlewamy nasze roślinki. Wy nic nie chcecie. Idziemy szybko jeszcze do shopu, może coś kupić? A. W sumie nie ma co. Dobra, to zbieramy w takim razie. Dobra. Coś. Dobra, no. Masz. Dobra. Więc, widzowie, więc ja się z wami żegnam na tle tych pięknych kwiatków. Więc ja się z wami żegnam i nara! No Boże. No, to teraz nara! No. Dobra, więc teraz nara!